Witam w moim skromnym warsztaciku. Przyszedł czas na świąteczne porządki. Padło na przewody. Tu są moje przewody. Najbardziej różne, jakie tylko się da. Z różnymi końcówkami. Tylko żeby tutaj coś znaleźć, no to niestety jest problem. I na przykład mamy tak. Takie końcówki, ale zakończone samymi przewodami, albo bananowymi, albo takie. I jak potrzeba mi konkretnej konfiguracji, to zawsze muszę tutaj mocno grzebać. Tak wpadłem na pomysł, żeby zrobić jeden przewód taki uniwersalny i do niego końcówki. Podstawą będzie przewód 14 AWG. I zrobimy sobie wersję długą i krótką. I zakończymy go końcówkami T. No i to będzie nasza wersja długa. No powiedzmy, że to będzie nasza wersja krótka. Włączamy odsysacz. Tu nie wszystkie są podpisane, ale ten jest podpisany. Tu mamy plus, a tutaj minus. Ten na przykład jest niepodpisany. Sobie zaznaczymy, żeby nie było. Ale chcemy tutaj gniazdo, czyli z tej strony. Nakładamy po dwie czarne i dwie czerwone. Tu użyjemy sobie topnika aktywnego od Cynela. Tak zauważyłem, że najlepiej mi się pobiela takie grubsze przewody tym. Albo weźmiemy sobie taką grubą cynę. I obkurczamy. No i jeden przewód mamy gotowy. Zróbmy sobie na przykład końcówkę USB. Przerobimy te, które już są, by nie psuć za dużo. Tylko że tu w sumie to nie potrzeba grubszego przewodu. Także pewnie ten tylko skrócimy. I tak grubszy tu nie wejdzie.
Już z jednej strony mamy końcóweczkę USB. No to z drugiej sobie damy tak jak było, czyli te przewody. Ale że te będziemy wykorzystywać do różnych rzeczy, to damy sobie tutaj też 14 AWG. No, mamy piękny kabelek. Teraz dorabiam sobie jeszcze inne końcówki i będę sobie po prostu wybierał końcówki, jakie mi trzeba. I tak się prezentuje efekt końcowy. Tu mamy odzyskane wtyki, odzyskane przewody. Tutaj mamy te bazy, taką średnią, długą, króciutką i wtyki. I tylko tyle wtyków, tu zakończone tymi końcówkami. Także wybieram sobie jakie chcę. Powiedzmy, że chcę sobie żabki mieć i na przykład jacka. No i powiedzmy, że nie chcę, żeby było strasznie długie. Chcę sobie taki mieć krótki, który i tak jest długi. I mam przewodzik. Albo na przykład chcę sobie mieć z jednej strony gołe przewody, na przykład, żeby je podpiąć do sztucznego obciążenia, a z drugiej strony takie. Cyk, pstryk. I mamy zestawik. Także polecam sobie takie coś zrobić. To już tyle w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.